Spodziewaliśmy, że to będzie bardzo, bardzo trudny mecz po dwóch zwycięstwach. Myślę, że i wpływ na to miały święta, że do przerwy broniliśmy tak, jak założyliśmy i 12 oczek mieliśmy plus i myślę, że po przerwie tak trochę wróciliśmy do starego. Krok w tył zrobiliśmy. W obronie graliśmy gorzej, na tablicach 14 zbiórek, już to schodziło poniżej 10, wróciło, także myślę, że nie do końca była koncentracja. Te 12 punktów trochę myślę, że nam zaszkodziło. Nie byliśmy tak konsekwentni, tak zdeterminowani w obronie, ale widać było, że zespół przeciwnika ewidentnie narzucił styl i przyjechał tu po zwycięstwo. I to zawodnikom mówiłem, że to będzie arcytrudny mecz. Arcytrudny mecz się sprawdziło. Zadowolony jestem, że mimo słabszej drugiej połowy jednak udało się wygrać ten mecz. Co prawda po emocjach, ale się udało wygrać. Dziękuję.
Dziękuję. Aż 14 punktów podarował Słupszczanom Karol Gruszecki, który osiągnął bardzo ciekawe statystyki. 10 razy trafiał celnie rzuty wolne, osiągając 100% skuteczność, ale ani razu nie udało się trafić za 3. Prosimy o podsumowanie tego meczu.
Na pewno był to mecz walki. W pierwszej połowie wydawało nam się, że będziemy kontrolować ten mecz, bo naprawdę nieźle graliśmy. Byliśmy dobrze przygotowani, no ale niestety powróciliśmy do tego stylu z wcześniejszych meczy, kiedy w pierwszej połowie budujemy jakąś tam przewagę i w drugiej połowie niestety to tracimy i znowu nerwowa końcówka. Najważniejsze, że wygrana, ale na pewno musimy się skoncentrować na tych końcowych minutach, żeby spokojnie te mecze, tą przewagę dociągać do końca. Nie wiem, co się stało ze skutecznością, bo na treningach trafiam. Dzisiaj na szczęście z osobistych wpadało i udało się wygrać. I tyle.
Dziękujemy. Przechodzimy do pytań.
Ja mam pytanie takie, panie trenerze, <clears throat> z tam podręcznika koszykówki w rozdziale taktyka, bo to mnie ciekawi. Jak się tam prowadzi 5 punktami 19 sekund przed końcem meczu, to nie lepiej dość szybko sfaulować rywala niż...
Mówiliśmy, że nie ma 3 punktów, czyli faul wychodzi na pozycję, faul, dwa rzuty, ale te rzuty były z 8 metra, także to też mieliśmy kontrolę też, bo były 4-5 punktów przewagi. Mówiliśmy nie za 3, było 19 sekund, jeszcze nic się nie działo.
Ale raczej broniliśmy te rzuty, nie widać było tam próby faulu.
Później oddaliśmy dwa osobiste, było znowu 4 i znowu pod kontrolą to było, pod kontrolą, także to też w podręczniku, tylko że strona dalej, strona dalej i tam też to pisze.
Dziękuję.
Dziękujemy, czekamy na kolejne pytania.
Panie Mirosławie, pojawił się dzisiaj w pierwszej piątce Tomasz Śnieg. To było jakaś taktyka na Toruń, czy za to, że tak dobrze grał w Kutnie, chciał pan podkreślić, że może on powinien zaczynać?
To sprawdzamy zawodników wszystkich. Tomka też chcemy, żeby coraz więcej grał, coraz lepiej i dajemy szansę.
No ale z kolei chyba nie wykorzystał tej szansy, bo szybko zszedł i 6 minut, jakby tradycyjny w jego statystykach.
No tak, to myślę, że to jest proces, a nie, że jeden raz wyjdzie, to jest proces. Myślę, że trzeba być cierpliwym do graczy. Ile tu już zmienialiśmy z Cesnauskisem włącznie i byliśmy cierpliwi, został i wszyscy brawo biliśmy dla niego tak przez 4 lata, które grał.
Czy mamy jeszcze pytania? Jeżeli nie, Panie Mirku, 1 stycznia będzie obchodził Pan urodziny. Chciałabym już teraz życzyć wszystkiego najlepszego.
Ja urodziny 1 stycznia nie.
Nie, taką dostałam informację.
No to przekłamanie.
Jeżeli nie, to zgłaszam, wprowadzono mnie w błąd, proszono, żeby złożyć Panu życzenia.
To dwa razy pan dostanie prezenty.
Aha, czyli ktoś chyba chciał po prostu osiemnastkę.
Myślę, że tak.
Prawosławne.
Myślę, że
Dobrze, żałuję, że nie sprawdziłam wcześniej.
myślę, tak.